Czy wiesz, jaki jest największy problem, kiedy zmagasz się ze wzdęciami, zaparciami, biegunkami, bólem brzucha, dyskomfortem, przewlekłym zmęczeniem czy osłabieniem? Największy problem to znalezienie przyczyny, z czego wynikają te objawy. To nie sztuką jest zrobić test wodorowo-metanowy, przygotować się do niego, zdiagnozować SIBO, I M O, następnie wziąć Xifaxan i z głowy. Sztuką jest znalezienie przyczyny, skąd te objawy się wzięły, skąd się pojawiły niedobory i to w Twoim przypadku je nasila. Dzięki skutecznemu zaadresowaniu przyczyny jesteś w stanie uniknąć nawrotów, które mogą pojawiać się co parę tygodni, co parę miesięcy, jeśli przyczyna SIBO nie zostanie odnaleziona. Jak to zrobić? Większość osób borykających się z SIBO, tak jak ja na początku, nie ma pojęcia, skąd czerpać tą wiedzę i szuka po prostu w internecie, znajdując przykładowe badania, które można wykonać lub historie innych osób, które w jakiś sposób sobie z tym poradziły. Potrzebny jest ktoś, kto krok po kroku pokieruje Twoją diagnostykę tak, żeby ona miała sens, tak, żeby ona wynikała z siebie i po kolei wykluczać potencjalne przyczyny, a nie robić randomowe badania, które